W sprzedaży na Wyspach Lechii pojawiły się kolejne nowe produkty z oficjalnej linii klubowej. Z myślą o najmłodszych w ofercie są piżama dziecięca, a także koszulka w trzech kolorach z widokiem klubowego lwa na tle gdańskiego żurawia. Do tego w ofercie znalazła się pościel z motywem Lechii. Może być ona doskonałym prezentem do domu lub dla bliskiej osoby.
Odpowiadamy tak jakby na zapotrzebowanie kibiców. Myślę, że pościel powinien posiadać każdy zagorzały kibic naszego klubu.
Obecnie Lechia ma już w swojej ofercie ponad 200 pozycji, od szalików, koszulek, gadżetów, pamiątek czy odzieży z linii klubowej i Adidasa. Kupując oficjalne pamiątki Lechii, wspieramy klub i szkolenie młodzieży.
Nasze wszystkie produkty dostępne są na wyspach klubowych, w 7 centrach, największych centrach Gdańska. Wyspy otwarte są przez 7 dni w tygodniu. Serdecznie zapraszam do zakupów.
Fanów biało-zielonych, którzy lubią robić zakupy bez konieczności wychodzenia z domu, zachęcamy natomiast do odwiedzenia sklepu internetowego pod adresem sklep.lechia.pl.